Dzień dobry wszystkim!
Dzień dobry wszystkim. Witamy Was w vlogu z Bieszczad.
Przyjechaliśmy do Komańczy, bo aktualnie jesteśmy w Komańczy. Teraz będziemy jechać gdzie indziej. Mam zamknięte oczy i okulary, bo...
Strasznie nas razi słońce.
No, ale chyba więcej o czym będzie ten film, to dowiecie się później, bo tu nie jesteśmy w stanie mówić przez to słońce.
Tak, ale będzie bardzo ciekawy film. W sensie takiego, którego jeszcze na naszym kanale nie było, bo będą goście.
Przyjechaliśmy wczoraj, ale wczoraj nic nie nagrywaliśmy, bo tak naprawdę jechaliśmy w nocy i po ciemku. I pierwsze co to przyjechaliśmy do Komańczy, do Witka mamy i dzisiaj będziemy mieć coś ciekawego.
Coś ciekawego. Już możemy na wstępie powiedzieć, że czegoś takiego u nas na kanale jeszcze nie było.
I będzie to vlog, uwaga, z gośćmi.
Vlog z ciekawymi gośćmi, którzy przedstawią nam swoją inicjatywę.
Ale to za chwilę dowiecie się po prostu więcej.
To za chwilę się dowiecie więcej.
Od nich my nie zdradzamy na razie nic więcej.
Tak, dzisiaj jest Halloween, musimy dodać posty.
Tak, musimy pododawać dużo postów jeszcze. Koteł i to z obrożą.
I akurat nie do nas jeszcze przyszedł, Kicia.
Pierwszy raz do mnie, może psy mnie nie lubią, a koty tak.
No, widzisz, jesteś wiedźmą. Nie, jesteś sympatyczna.
O kurde, dobry.
O matko. Chyba jej się podoba. O, jeszcze skoczyła do nas. Super.
Mamy do zrobienia jeszcze, bo jest ostatni dzień tego miesiąca, musimy ogarnąć faktury.
Faktury, po prostu wiecie, to jest tak, że wszystko się na chama jak zawsze w jeden dzień zgrywa i my po prostu jesteśmy rozbiegani.
No. A no bo tak jak się dowiedzieliście z poprzedniego filmu, mamy firmę!
No i właśnie z tą firmą jest multum rzeczy. Jesus, Kicia.
Nic się nie boi. Co to za kot?
O matko.
Jaki ej, nawet mi się podoba. Jak tak... A, nie drap mnie. O ty, dziadu.
Nie.
Dobra, to na razie chyba tyle, po prostu jedziemy dalej. Jesteśmy teraz w Smolniku, a jedziemy do... Zobaczycie gdzie. Ale świeci tak słońce i ja jestem niewyspana, cały czas mi lecą łezki.
Ja też jestem niewyspany. Generalnie podsumowaliśmy to przed chwilą właśnie z tymi naszymi gośćmi, którzy będą w tym vlogu, że pogoda jest ciężka.
A, bo właśnie, bo wy poznajecie ich tak samo jak my dzisiaj, bo my się poznaliśmy właśnie przed chwilą, przed sekundą.
Jak my. Właśnie przed chwilą, przed sekundą, tak. I od razu kamera, aparat. Kocie, tylko proszę nie przewróć aparatu.
Tak. W ogóle myślałam, że się będę stresować, ale się nie stresuję.
Nie, na luzie.
Ale wczoraj byłam taka, że byłam przestraszona i myślałam, że nie, że ja będę zaraz taka, nie, że nagrywanie z innymi ludźmi, jeszcze z obcymi ludźmi, ale jest spoko.
Jesteśmy już w Mikowie. Przyjechaliśmy z naszymi gośćmi.
I pokażmy ich!
O proszę, tutaj. Krzysiek i Dominika.
Dzień dobry. Próbujemy się zorientować.
Tak.
A teraz w ogóle przed chwilą prawie zapomnieliśmy o tym, że mamy nagrywać, sobie gadaliśmy.
Tak, sobie gadaliśmy o fajnych podróżach po Polsce i generalnie po całym świecie w sumie. I teraz dochodzimy do sedna, po co w ogóle przyjechaliśmy tutaj i z czym jest związany ten wyjazd. Klaudia?
To nie ja będę opowiadać. <laughs>
Przyjechaliśmy tutaj ze względu na to, że dostaliśmy wiadomość od Krzyśka.
Tak jest.
Była to wiadomość z, nie wiem jak to nazwać.
Ja muszę w ogóle pochwalić, bo jak ja zobaczyłam tą wiadomość, to tak sobie pomyślałam, że tak powinny wyglądać wiadomości o współpracy, bo uwaga, uwaga, my mimo że nie zarabiamy nawet na YouTubie, to dostawaliśmy kilka ofert o współpracę, ale wyglądały one dramatycznie i nie.
Tak, i tu brawa, naprawdę brawa.
To kamerę należy skierować w drugą stronę, bo tutaj współautorką treści jest oczywiście Dominika.
I dostaliśmy wiadomość, w treści której prosiliście nas o takie, nie wiem jak nazwać, drobne wsparcie marketingowe, tak, akcji, którą organizujecie, razem jeszcze chyba z waszym kolegą, tak?
Wsparcie marketingowe, może tak.
Dobrze rozumiem?
Tak, jeszcze jest kolega Łukasz, który tutaj na tą chwilę nie mógł dołączyć. Może jeszcze się uda, że dołączy, ale na tą chwilę wędrujemy bez niego.
Tak dalej będę szedł może. I razem z wami postanowiliśmy w tej akcji wziąć udział, bo jest to bardzo fajna akcja, tak uważamy wspólnie z Klaudią.
Tak.
Bardzo ważna, istotna, zwłaszcza dla tych terenów naszych bieszczadzkich, tak uważam przynajmniej. I o tej akcji to zaraz Krzysiek więcej wam opowie.
Chyba jak staniemy sobie, co?
Jak sobie staniemy, tak, bo <laughs> cały czas sapać idąc i jeszcze kręcąc gimbalem to na pewno nie jest przyjemne dla oka.
A teraz szukamy w ogóle miejsca, do którego mamy dotrzeć.
Wiecie co? Wracam się po baterię. Bo zapomniałem baterii. Została w samochodzie. A tutaj już mamy dwie kreski, więc trochę mało. Oni poszli sobie, więc mam nadzieję, że potem uda mi się ich znaleźć. Mam już torbę. Ja zapominalski, masakra. Wiecie co, powiem wam, że to jest naprawdę bardzo ładnie. Tutaj płynie rzeczka. Tutaj macie las. Tam macie starą, opuszczoną chałupę. Najgorsza dzisiaj jest pogoda, bo słońce jest. Albo mnie widać, albo mnie nie widać, bo daje bardzo duży cień. No cóż.
Chyba są. Tam o. Czekają na mnie. Serio?
Nie ma.
Jak to nie ma?
Nie wiemy, gdzie iść.
Serio?
Ale możemy sprawdzić tam ewentualnie.
Kłamiesz. Kłamiesz, wiedziałem. Generalnie rzecz biorąc, tam była tablica, więc tam była jakaś tablica.
Zwróciłeś uwagę, tak?
Ale średnio była widoczna, bo tutaj przeszła ta grupka i nawet nie zerknęli w tamtą stronę, nie?
Ja to bym nic nie zobaczyła. No. Nie, nie zobaczyłabym tego.
No mogliby ustawić przy drodze jakoś tam tutaj wtedy, wiesz, nawet
Jak tam cię szło, Witold?
Tak.
tutaj gdzieś.
Bardzo smacznie, bo jabłka jadłem.
A spieszyłeś się?
No, śpieszyłem się strasznie. Aż się zmęczyłem.
Witek nie wziął mojej kurtki tak w ogóle. Ja miałam kurtkę schowaną do bagażnika i on ją wyjął. Fajnie.
Ciepło jest.
No.
Swoją też wyjąłem i ja też nie mam kurtki. Długo czekaliście?
Tak.
Serio?
No.
Chyba jesteśmy.
Tak, dotarliśmy. I tutaj gdzieś stała cerkiew, wokół której był cmentarz. No, trzy groby się ostały z tego, co widzimy.
Jesteśmy już na miejscu, a to miejsce to jest stary cmentarz w Mikowie, przy cerkwi, która kiedyś tutaj stała, teraz już jej nie ma, spłonęła. Chcieliśmy powiedzieć, o czym jest cała akcja i co tutaj się odbywa i odnośnie czego jest ten film.
Tak, i ja odchodzę teraz, bo...
Klaudia odchodzi, bo Klaudii jest niewygodnie.
Jesteśmy tutaj w ramach akcji Bieszczady Pamiętają. Jest to akcja społeczna, w której zachęcamy turystów, zachęcamy miejscowych, miłośników Bieszczad do odwiedzania takich miejsc jak to i zaopiekowanie się takimi, tutaj mamy akurat groby, to jest cmentarz, ale miejscami pamięci.
Kapliczkami, cmentarzami, jakimiś starymi cerkwiskami, czy przydrożnymi krzyżami.
Ja mam takie pytanie w ogóle, bo to pewnie też będzie interesować naszych widzów. Jak w ogóle to się wszystko zaczęło? Skąd wpadliście na taki pomysł, żeby tą akcję zrealizować?
To historia jest dosyć prosta, bo całość zrodziła się podczas wycieczki w Bieszczady, gdzie mijając bardzo podobne miejsce, naszą taka refleksja, że w sumie mijamy je, traktujemy je jako takie atrakcje turystyczne, no ale to jednak są miejsca pamięci, tutaj kiedyś mieszkali ludzie, spoczywają tutaj ludzie i fajnie by było, gdyby turyści, odwiedzając takie miejsca, połączyli przyjemne z pożytecznym i raz, że odbyli wycieczkę, a dwa, że przy okazji upamiętnili te miejsca.
Mhm. Bardzo fajnie. Też właśnie warto podkreślić, że tutaj, gdzie jesteśmy teraz, kiedyś to miejsce było poddane renowacji. Tak jak mówiłeś, chyba 9 lat
W
Tutaj w
temu, coś koło tego. W
2013 roku, tak, nawet jest na
2013 roku.
2013 roku ono było poddane renowacji.
tablicy.
Jak widzicie, jest tutaj fragment ogrodzenia. To ogrodzenie już częściowo niestety leży już na ziemi.
Już jest zniszczony.
Już jest zniszczone i to miejsce faktycznie może kiedyś, te 9 parę lat temu, ono było zadbane, a teraz fajnie by było jeszcze dołożyć naszą cegiełkę i jeszcze raz to miejsce tak poddać.
Właśnie chodzi o to, żeby nie zapomnieć. Bieszczady pamiętają, żeby nie zapomnieć i my mówimy o tym w listopadzie, czyli miesiącu pamięci o zmarłych, ale to należy pamiętać zawsze i jeśli przechodzimy koło takiego miejsca, no to warto się zatrzymać i coś tutaj, nie wiem, uporządkować, może zapalić znicza, po prostu żeby to jakoś wyglądało i też żeby każdy, kto tutaj przyjdzie, wiedział, że takie miejsce jest, bo czasami trudno znaleźć takie miejsca też. To chcieliśmy jeszcze zaznaczyć, że to jest akcja społeczna tak naprawdę, nie tylko my tutaj działamy, ale w zasadzie to polega na tym, żeby zachęcać każdego, żeby wziął udział w tej akcji.
Mhm.
Nie trzeba się nigdzie zapisywać, nie trzeba wysyłać zgłoszeń, tylko po prostu wziąć sprawę w swoje ręce.
A już po wszystkim zachęcamy też do opublikowania zdjęć, na przykład sprzed akcji i po akcji, z hashtagiem Bieszczady Pamiętają.
Hashtagiem.
To jest bardzo motywujące, jesteśmy tutaj inicjatywą społeczną, więc tutaj te media społecznościowe są bardzo ważne dla nas. Jeśli się wybieracie, dajcie nam znać, że byliście, to bardzo motywuje.
A ja zapytam, macie Instagrama?
Mamy chyba 3 tam i followersów, także budujemy, on jest tam
O!
To jest nowa akcja, więc
jakoś sobie.
To udostępnimy!
my tak dopiero będziemy budować społeczność.
Tak.
Naprawdę zaczęliśmy początkiem października.
Początkiem października.
Także akcja zaczęła się początkiem października i no, walczymy do teraz.
Ile?
Próbujemy przez cały październik, listopad.
No to coraz lepiej chyba idzie, no bo już radio, teraz jeszcze YouTube.
Znaczy jest
<laughs>
odzew jest bardzo duży.
Tak, jeśli chodzi o media, to też wspierają, bo publikują informacje, włączają się gminy, promują tą akcję na swoich, tak, szkoły.
Mhm. Szkoły się włączają, nadleśnictwa również
O, proszę.
Tak.
słyszeliśmy, że też jesteś powiązany jakoś tutaj z tego typu działalnością.
Tak, tak jest, tak.
No i osoby indywidualne, które gdzieś tam też podchwytują tą ideę i włączają się w tę akcję.
Tak.
No, mi się generalnie wydaje, że to jest taka akcja, że większość osób, myślę, że z takim pozytywnym odzewem.
To teraz pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Tu widzicie dwa groby. O, i są jakieś znicze.
Tak, coś tutaj było.
No, czyli ktoś tu był i te znicze, no to trzeba będzie pozbierać. Tutaj też. I będziemy się zabierać do roboty.
W zasadzie nie byliśmy tutaj wcześniej, znaleźliśmy informację o tym miejscu w internecie, więc nie wiemy, czego się nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać.
Tak.
No i to jest to, co zastaliśmy. Są trzy groby, z tego co widzimy, dosyć mocno zarośnięte.
Tak, na tym tutaj jak się przyglądniemy, widać jakieś napisy bodaj cyrylicą, no ale deszcz już pozmywał nazwiska pochowanych tutaj osób.
Ale ciężko odczytać, tak, już jest niewidoczne. Możemy się zabrać do pracy i troszkę uporządkować.
Pokażę wam, jak można włączyć się do akcji już w praktyce. To jeśli chcielibyście się włączyć w naszą akcję, wystarczy, że oprócz takiego standardowego rynsztunku bieszczadzkiego na szlak zabierzecie kilka rzeczy.
Myślę, że możemy zacząć od rękawiczek, żeby się nie pobrudzić podczas prac.
Od rękawiczek. Na pewno worki na śmieci. Sekatory, żeby troszkę podciąć trawę przy grobach, trochę uporządkować roślinność, jakieś krzewy, więc może się przydać sekator.
Tak, tutaj generalnie pamiętamy, że jesteśmy w Bieszczadach, więc nie chodzi o to, żeby karczować las, tylko delikatnie, tylko symbolicznie przyciąć wokół mogił czy miejsc pamięci. Co oczywiście znicze.
Znicze. Tak, małe bądź troszkę większe, to nie ma znaczenia.
Przyda się nam też miotełka, żeby omieść pomniki, omieść groby.
No i zapałki, a propos tych zniczy, <laughs> żeby je zapalić.
Tak, i tutaj też duża uwaga, robimy to w sposób bezpieczny, jesteśmy na terenie Bieszczad, więc jeśli nie mamy pewności, że ten znicz będzie zapalony w taki sposób, żeby to było w pełni bezpieczne, to nawet tą część możemy sobie darować. Musimy tutaj pamiętać, że bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu.
Szczerze? Myślałam, że będzie znacznie gorzej.
No, ja też.
Nie jest źle.
Byliście w miejscach, które są bardziej zarośnięte?
Tak, zdecydowanie. Na przykład w Balnicy no jest tam więcej grobów, natomiast wynieśliśmy stamtąd 6 worków takich 45-litrowych śmieci.
Zdecydowanie.
A było tak przy drodze też, czy ciężej było tam się dostać?
Nie, tam już trzeba było no, z godzinkę iść.
W zasadzie odczytaliśmy już to.
Tak?
Tak, tu jest Nikolaj Cierwieniak, który urodził się najprawdopodobniej w 1885, a zmarł w 1928 roku. I Katerina Cierwieniak, urodzona 1861, zmarła 1929. Też warto przy okazji właśnie odwiedzania takich miejsc też trochę poczytać może o historii, trochę się dowiedzieć o tym, co tutaj się działo, co tutaj było. No i spróbować to przekazać dalej.
To jest jakiś taki stalowy element. Nie wiem od czego to, ale pewnie go po prostu zostawimy, bo to może być coś stąd.
No.
Klaudia, stanowisko archeologiczne.
Co to może być?
Nie moja epoka.
Kolejne znalezisko.
O.
Oho.
Plastik.
Ja coś czuję, że współczesny.
Słucham?
Coś czuję, że współczesny.
Nie, starożytny.
Tak, stary plastik. W sensie, jakby nie patrzeć, to jeszcze żaden plastik się nie uległ degradacji, nie? Nie rozpadł się.
Tak, no.
Na filmie wyjdzie, że ja nic nie robiłem. <laughs> Że mnie nie było.
To możemy jeszcze raz tutaj te liście jakieś. Tutaj nasze prace porządkowe są takie bardzo ogólne, czyli miotełka, ewentualnie sekator dookoła. To nie są prace, które miałyby na celu renowację tych miejsc, tylko naprawdę symbolicznie wyłonienie ich z ziemi, pokazanie, że są te miejsca i próba upamiętnienia poprzez symboliczne zapalenie znicza.
Tak, bo nie jesteśmy kompetentni do tego, żeby tutaj się zajmować renowacją zabytków. To nie o to chodzi, tak? Od tego są pewnie specjaliści. A my po prostu chcemy uporządkować.
Przed chwilą mieliśmy też bardzo fajną sytuację, bo okazało się, że tutaj ludzie przychodzą na te groby. Może nie są one tak zadbane, jak właśnie my teraz to zrobiliśmy, ale faktycznie ktoś o nich pamięta, przychodzi zapalić znicz, pomyśleć o tych ludziach, którzy tutaj spoczywają. Przyszła tutaj pani Hania, pozdrawiamy. <laughs> Pani Hania była osobą, która tym miejscem się opiekowała. Działała w ramach Stowarzyszenia Wilk, poopowiadała nam kilka ciekawych rzeczy, między innymi kamień, który widzieliśmy tutaj na wejściu do tego cmentarza, że był on też fragmentem całości tutaj i cerkwi, i w ogóle tego, co tutaj się znajdowało. Łącznie z tym, że powiedziała, że przedtem te wszystkie nagrobki były w rozsypce. Inne stowarzyszenie pomogło im te wszystkie nagrobki ładnie poukładać w tym miejscu, gdzie są aktualnie. I też udało im się pozyskać środki właśnie na tą tablicę, która jest na samym wstępie i na całe ogrodzenie dookoła.
Jeszcze ja wam powiem, że ja miałam taki dylemat, razem z Witkiem się zastanawialiśmy, czy w ogóle zostawiać tutaj znicze. Czy powinno się zostawiać, no bo jakby nie patrzeć, to jest poniekąd zaśmiecanie, zwłaszcza w miejscu, do którego tak rzadko ktoś chodzi. No i tutaj też jest las, jakby nie patrzeć. I tak sobie myślimy, że jeżeli już jesteście w takim miejscu i faktycznie ono jest rzadko uczęszczane, to może lepiej nie zostawiać tego znicza, żeby się nic nie podpaliło, żeby nie zaśmiecać, żeby zwierzęta tego nie roznosiły, czy żeby wiatr tego nie rozniósł. Tylko po prostu przyjść, uporządkować, jak chcecie, to nie wiem, pomodlić się. No i tyle. A tutaj też to, że właśnie zobaczyliśmy, że tutaj przychodzą jacyś ludzie, no to postanowiliśmy, że zostawimy te znicze.
Tak, bo jednak ktoś tutaj przychodzi.
Ale zresztą, bo ja naprawdę myślałam, że to będzie takie bardzo zarośnięte, bo tak jak wcześniej mówili właśnie Dominika i Krzysiek, że są takie miejsca, gdzie są bardzo zarośnięte, ale też dlatego, że dostęp do nich jest utrudniony, więc są rzadziej uczęszczane. A tutaj to jest tak naprawdę przy drodze, łatwo się tutaj dostać, więc... Jeszcze tak teraz powiem, bo my wybraliśmy akurat taki cmentarz, taki wydaje się, że bardzo zapomniany albo bardziej zapomniany.
I takich cmentarzy tutaj w naszych okolicach jest sporo, ale są też cmentarze stare, zapomniane przy nowych cmentarzach.
Bardzo dużo. Mhm.
I nie wiem jak u was, podejrzewam, że może być tak samo jak u nas. Na przykład w mojej rodzinnej Bezmiechowej jest nowy cmentarz, a obok nowego jest stary cmentarz, który jest ogrodzony, zapomniany, nikt tam nie chodzi albo prawie nikt tam nie chodzi. I jako dziecko dla mnie to było coś takiego, że to jest zakazane, że to jest za jakimiś kratami, tam nie wolno chodzić, a jakby się tam weszło, to to jest jakieś nielegalne. Ja tak sobie wyobrażałam. A znowu w Rudence, czyli w miejscowości, do której bardzo często jeździłam, bo jeździłam tam do babci, ta sama sytuacja, nowy i stary cmentarz i ten stary cmentarz też był bardzo rzadko uczęszczany, ale już tam tak się nie bałam chodzić i też był właśnie tak ogrodzony i jako dzieci tam chodziliśmy, jak jeszcze się modliłam, to tam chodziłam się właśnie modlić albo palić jakieś znicze.
No to z kolei w Komańczy na przykład też jest taki cmentarz, to znaczy inaczej. Przy nowym cmentarzu są stare nagrobki. Kiedyś to było bardzo zaniedbane, teraz mama mi mówiła, że już ktoś zaczął o to dbać właśnie, że już są poukładane, przedtem one były, wiecie, zwalone na ziemię, teraz są z powrotem postawione, więc fajnie jest też, że ktoś jednak o tym pamięta i stara się to odnawiać.
Mhm. No, bo w ogóle do czego ja piłam, to to, że nie musicie szukać takich konkretnie, no takich właśnie cmentarzy, jak my pokazujemy. Jak nie macie możliwości, no to nie musicie. Może wystarczy pójść na właśnie jakiś zapomniany grób, pomnik upamiętniający kogoś, czy na taki stary cmentarz przy nowym cmentarzu, o którym nikt nie pamięta, na którym jest mnóstwo takich zapomnianych grobów.
Tak, tu jeszcze tylko wspomnę, Klaudia powiedziała właśnie o tym jakimś na przykład zapomnianym grobie, który jest też pomiędzy innymi niezapomnianymi.
To twojej mamy?
I tak, to mojej mamy. Ja odkąd pamiętam, zawsze jak jechaliśmy do Nowego Targu, czyli rodzinnej miejscowości mojej mamy, zawsze paliliśmy znicz na grobie jednego z radzieckich żołnierzy, którego moja mama znała mamę, to znaczy znała to jest zbyt dużo powiedziane.
Znała mamę jego. A. Czy twoja mama spotkała mamę tego żołnierza, tak?
Tak. Tak, moja mama spotkała mamę tego żołnierza, gdy ona jechała pociągiem właśnie na cmentarz, na grób swojego syna.
Na grób.
I od tamtej pory zawsze w tym jednym miejscu palimy tam znicz w Nowym Targu.
A czekaj, co?
Tak samo moja mama zawsze mnie uczyła, że jeżeli jest jakiś grób i na nim nie ma żadnego znicza i jest właśnie taki zapomniany, to warto by było, żeby chociaż ten jeden znicz tam zapalić.
Tak. No i jeszcze raz powtórzę, jak widzicie naprawdę takie w jakichś odległych miejscach te groby, to wyczyśćcie, posprzątajcie, ale niekoniecznie palcie ten znicz.
Tak.
Możecie kwiatek zostawić.
I tak samo, tak jak mówiliśmy o tej renowacji, to też nie przesadzajcie, bo no, nie znamy się, więc
Nie, bez przesady, nie zdzierajcie niczego, nie skropcie tego, po prostu oczyśćcie z tego, no właśnie.
dookoła, żeby one się wyłoniły z tych krzaków, jak są takie krzaki.
Tak, ale i nie grzebcie, nie kopcie, nie szukajcie, bo
Jak odpada.
Bo nie wolno.
A teraz jeszcze idziemy tam do nich, bo poszli do takiego krzyża, który był przy... To jest rzeka, potok.
Potok, no.
I nie wiemy, o co chodzi z nim. Czy ktoś się tam zabił, czy jakieś coś się stało, że ten krzyż stoi. No bo wiecie, tak jak przy drogach są czasami krzyże, jak są jakieś wypadki.
Więc...
Także idziemy zobaczyć. W ogóle przy okazji tego, że się zrobi jakiś dobry uczynek, to jeszcze jest się w takim pięknym otoczeniu. To jest tak pięknie.
No, nawet nie wiesz, jak ładnie wygląda to teraz.
No.
Całe to ujęcie. Dzięki tobie.
Albo...
Ale powiem ci, że ło.
I tak wszyscy skończymy tak samo. Tak, zastanawialiśmy się, czy o tym wspominać, czy nie, ale chyba wspomnimy o tym tak po prostu na zapas i żeby się zabezpieczyć, bo wiemy, że mogłyby się pojawić takie komentarze, dlatego że już nieraz dostawaliśmy nieprzyjemne komentarze. I jak być może część z Was wie, my nie jesteśmy katolikami, ale żeby odwiedzać te groby i uczcić czyjąś pamięć, nie trzeba być katolikiem, chrześcijaninem, czy jaka tamkolwiek religia. Możecie być ateistami, agnostykami, możecie sobie mieć jakieś swoje własne przekonania i tak przyjść, posprzątać i zrobić coś dobrego.
Bo co? Bo wszyscy...
Bo wszyscy skończymy w takim <laughs> miejscu.
No właśnie. No.
Albo w urnie spaleni.
No właśnie.
W skrzyneczce jakimś czymś.
Albo w lodzie, jak ktoś będzie chciał się zahibernować.
Albo w ogóle gdzieś, gdzie nas nie znajdą, bo nas na przykład niedźwiedź gdzieś zeżre.
O.
My wam standardowo, jak zawsze, podlinkujemy wszystko w opisie. A jeżeli chodzi w ogóle o to, jak dotrzeć do tego, to jak się wjeżdża do Mikowa i to jest od razu po prostu prosto przez Mików, tak?
Prosto przez Mików, tak. I potem jest rozwidlenie.
I trzeba sobie stanąć tam, gdzie znajdziecie sobie jakieś miejsce i idziecie po prostu przed siebie, jak widzicie dom numer 8 to był, tak?
Tak.
Numer
Tak, który
Nagrywałem go.
8.
niegdyś chyba użytkowany przez nadleśnictwo, tak?
Jest na przebitkach. Tak, tak. I on będzie na przebitkach właśnie.
No.
I...
To idziecie dalej, idziecie i zobaczycie po prawej stronie taki plac. Ja nie wiem, czy to jest składnica, czy nie. Składnica.
Dawna składnica, tak.
No.
A przed tą składnicą widać niewyraźnie tablicę. Właśnie tą.
W sezonie, jak tutaj są drzewa zielone.
To jej w ogóle nie widać.
To już w ogóle nie widać. Nie widać.
No. Kończymy chyba na dzisiaj. Tak?
Żegnamy się z wami.
Żegnamy się.
<laughs> I my też dziękujemy za to, że nas zaprosiliście.
Dziękuję wam bardzo.
Było super.
Było super.
To wy nas zaprosiliście.
To w sumie tak,
<laughs>
A no w sumie, ale wy inicjatywę.
ale wy zaproponowaliście... Tak.
Ale koniec końców dobrze, że się dogadaliśmy i że byliśmy tutaj razem.
I że uporządkowaliśmy ten cmentarz.
No.
To fajnie, myślę, że to wyszło, że dzięki temu akcja ta dotrze do znacznie większej grupy osób, że uda nam się w ogóle dotrzeć do kogoś. Wszystkie linki będą też w opisie.
Mhm. No i zachęcamy Was do tego, żebyście właśnie odwiedzali takie miejsca.
No i
Jak nie w Bieszczadach, to tak jak Wam mówiłam, gdzieś koło siebie szukać. No i też udostępniajcie tą akcję. Tak.
Pamiętajcie, hashtag Bieszczady pamiętają. Jeśli ktoś chciałby nas wspomóc, a nie ma możliwości, żeby przyjechać gdzieś tutaj w Bieszczady, to też można lajkować, szerować, udostępniać, subować i generalnie nagłaśniać naszą inicjatywę. Bardzo dziękujemy.
chcieliśmy jeszcze dorzucić nasze 5 groszy.
Tak, zatrzymaliśmy się gdzieś tutaj.
W Pryłukach.
A tutaj to był mój pierwszy, jedyny taki właśnie nocleg w namiocie.
Biwakowaliśmy. Tak, wujek nam udostępnił miejscówkę na samochód, pokazał nam, gdzie możemy rozbić namiot, także dziękuję mu, wujek.
No. Ale to mi pokazało, że nigdy więcej nie chcę pod namiotem. Nie. I to jeszcze było tak, że przecież to była jedna noc. Ja przyjechałam sobie tam pod wieczór wykąpana i później rano na następny dzień pojechaliśmy od razu do domu i też się wykąpałam, bo ja bez łazienki bym nie przetrwała.
Tak, do mnie. Nie, Klaudia na biwaki się nie nadaje, ale też mieliśmy o tyle trochę skopaną pogodę, bo zaczął padać deszcz, więc na szczęście obok była altanka i można było te namioty przenieść pod tą altankę.
No.
Ale no i to i tak było, wiecie, nagle noc i nagle burza.
<laughs> To była taka burza.
I jeszcze ja byłem jedyną osobą, która pilnowała ogniska.
No.
Do 4:00 nad ranem.
<laughs> Ja źle skończyłam na tym ognisku.
Tak, to źle. No.
I póki pamiętamy, chcemy wam przypomnieć, bo ostatnio totalnie o tym zapominamy, że jeżeli nasz film wam się podobał, to prosimy o zostawienie łapki w górę, bo one naprawdę dużo dają i pomagają wybić ten nasz film, chociaż na razie to kiepsko <laughs> zrobili.
Tak, kiepsko. No ale może. Fajnie byłoby też, jeżeli byście zasubskrybowali ten nasz kanał.
No i kliknijcie wtedy dzwoneczek, żeby przychodziły wam powiadomienia, bo bez dzwoneczka to...
Malutki. Tak.
<laughs>
To film się zgubi. Autentycznie u nas jest tak, że wiecie, no ja mam swoje też konto na YouTubie, Klaudia ma też swoje prywatne konto na YouTubie i oczywiście subskrybujemy Miszmasz.
Tak.
I jak dodajemy film na Miszmasz, to nam nie przychodzą powiadomienia, mimo że mamy dzwoneczek włączony, więc to jest czasem to jest dziwne po prostu.
Mhm. Jeszcze jak się coś zmieni w algorytmie, czy na YouTubie, czy na Instagramie. I jeszcze chcemy siebie zareklamować, czyli wchodźcie na nasze Instagramy, na Instagram Miszmasz i Instagram Z Piekła Rodem. Na Miszmasz <laughs> dodajemy to, co się wiąże, tyczy nas, a na Z Piekła Rodem dodajemy to, co dotyczy się WITems Animation.
WITems Animation.
Dlatego, że jak już wiecie, Nasza firma działa!
Mamy firmę. Tak, więc wchodźcie na Z Piekła Rodem. Możecie też wchodzić na stronę internetową witemsanimation.com.
A wiesz, że my w ogóle nie mówiliśmy, na czym polega chyba ta firma? Czy mówiliśmy?
Nie wiem, jeżeli nas oglądacie pierwszy raz, to generalnie mamy firmę, która zajmuje się produkcją animacji, głównie kreskówkowych i też,
Takie, które się ogląda na przykład, w sensie nie, że Witka animację się tam ogląda, ale takie, jak można sobie obejrzeć na przykład na Cartoon Network.
no powiedzmy, w takim stylu.
Takie, w sensie w takim stylu.
Oprócz tego jeszcze nagrywamy, bo YouTube to też jakby nie patrzeć, pod to jest podciągnięty
No, prowadzimy social media.
i zajmujemy się grafiką, także generalnie firma po prostu kombajn.
Tak.
Jak czegoś potrzebujecie, to piszcie.
I Witek robi właśnie animacje i grafiki. Ja zajmuję się postprodukcją i social mediami naszymi klientów.
Klaudia się zajmuje. Zgadza się. I
Różne takie rzeczy.
wszystkim.
Jak potrzebujecie intro, kreskówkę dla siebie, explainer jakiś, czy jakąkolwiek animację albo grafiki, nie wiem, logo, no to piszcie.
To piszcie. My.
Dzisiaj mamy dzień spotkań.
Tak, my tu mówiliśmy właśnie o wujku i tu wujek i ciocia przyjechali akurat.
No.
<laughs> Także było bardzo ciekawie, spontanicznie bardzo. No i to będzie chyba na tyle.
Tak, żegnamy się z wami, no bo już naprawdę mamy tyle materiału, druga bateria nam pada.
Koniec tego vloga dzisiaj. Tak, druga, w ogóle to jest druga karta, którą wzięliśmy. Druga karta, 64 giga.
Ale trzeba będzie to skrócić, bo za długie filmy się źle oglądają.
Za długie, no myślę, że z tego, nie wiem, serię może zrobimy. Na Netflixa wypuścimy.
Tak, tak. Dobra, jedźmy, bo już się tak sikać chce.
Dobra. Jezu, Jezu, Jezu. Jedziemy jeszcze na cmentarze, Klaudia.